Cześć! Poszukiwania najlepszego serwera Minecraft właśnie dobiegły końca. Infinia to ogromny świat, który możesz odkrywać tak, jak lubisz. Graj fabularnie, wykonując questy, zdobywając rangi i odgrywając role z nimi związane, albo po prostu stań się najpotężniejszy i podbij imperium. Mnóstwo lokacji czeka na twoje odkrycie, podobnie jak masa NPC-ów potrzebujących pomocy.
Ja tylko raz w życiu musiałem twarożyk zjeść albo kwaśne mleko. Raz. No pewnie, że raz, a ty non stop.
Na Infinii wreszcie możesz być kimś. Pnij się po szczeblach wojskowych stopni, zdobywaj sławę jako naukowiec bądź artysta, rób karierę jako urzędnik albo siej terror jako przestępca. A może chcesz władać magią? Wstąp do Akademii Kraugrim i stań się najpotężniejszym czarodziejem. Tak, tak, każda postać ma coś do powiedzenia, a niektóre z nich przemówią do ciebie prawdziwym głosem. Nie musisz zapoznawać się z dziwnymi mechanikami walki czy systemem klas. Gra na Infinii jest urozmaiceniem waniliowej rozgrywki, a nie jej zmianą. Już wkrótce walcz z nowymi przeciwnikami, zdobywaj potężne bronie i zdominuj serwer Roleplay Survival MMORPG Infinia. A teraz wbij na Discorda i odwiedź stronę www.infinia.pl.